Malwina, dobry wieczór.
Dobry wieczór, łała wiła. Nie wiem, czy będziemy mogły rozmawiać zbyt długo, bo za chwilę się zaczyna przedsprzedaż kolekcji Magdy Butrym.
Wyglądasz obłędnie, całość Magda Butrym. E, w trzech słowach, za co lubisz tę artystkę?
Przede wszystkim za jej niesamowity upór i dążenie do celu i e, dzięki czemu dzisiaj ja mogę być świadkiem, świadkową, świadkinią tego, że jako pierwsza Polka zrobiła współpracę z H M. E, takich współprac mógł się, takimi współpracami mógł się wcześniej poszczy-, poszczycić Cadwalder, który pracuje dla Muglera, to była ostatnia współpraca, ale między innymi pamiętamy Versace, czy Giambattista Valli, czy współpracę z domem mody Margiela. Więc to jest absolutnie polski wieczór, super hip hip hura dla Magdy. Chociaż my się prywatnie nie znamy w ogóle.
Malwina, Malwina, słuchaj, e, moda nie jest ci obca. Zawsze wyglądasz bardzo modowo. Pamiętajmy, że tworzyłaś też stroje dla Tańca z Gwiazdami. Ja mam, między innymi, ja mam dla ciebie zdjęcia stylizacji.
Między innymi tak.
Przygotowałam te zdjęcia dziewczyny, która teraz z buta weszła do polskiego show biznesu. Jest to Dominika Serowska, czyli ukochana Marcina Hakiela. Kojarzysz panią?
Kojarzę wizę jakby wizualnie, natomiast gdybyś mnie zapytała bez zdjęcia, to bym nie wiedziała, kto to jest. Bo po nazwisku jeszcze nie.
No dobrze, to co?
<laughs>
Podejmujemy wyzwanie i oglądamy zdjęcia?
Oczywiście, tak. Tak. Tutaj muszę cię zmartwić, dlatego że to jest totalnie mój e, styl i to jest e, e, taki gotycki, e, grunge'owy look, trochę w klimacie Ricka Owensa. E, bardzo mi się to podoba. Myślę, że partner gorzej.
Kolejna.
<laughs> Ale jest, jest przeciętnie dobrze. Natomiast ta stylizacja jest bardzo w moim guście. Oczywiście rozmawiamy teraz, słuchajcie, o gustach i guścikach.
Kolejna stylówka Dominiki.
Stylizacja jest bardzo ciekawe spodnie, natomiast przy, z przykrością muszę stwierdzić, że marynarka przytłoczyła ten, tą koronkę połączoną z jeansem. Ta stylizacja miałaby szansę się obronić sama, na przykład z jakimś body takim prześwitującym. No i mam tutaj, odkle-, odcięta jest ta góra od dołu, tak jakby z innej, z innej, z innego looku w ogóle. Ja myślę, że poczekaj, wiesz co, bo mnie się wydaje, że w ogóle to, co my tutaj widzimy, to jest przede wszystkim nieśmiałość przed pozowaniem. I ja muszę tutaj stanąć w obronie pani Dominiki, że sytuacja, w jakich my jesteśmy stawiani na tego typu eventach, na, na ściankach, które bardziej przypominają wystawę psów rasowych niż wystawę ludzi, którzy mają swoje emocje, Swoje słabsze, lepsze dni. Ja tu głównie widzę to, prawda, to zmieszanie i, i nawet, mm, nawet mi ta fryzura tak nie przeszkadza, jak to, że widzę, że pani Dominika jest w niekomfortowej sytuacji po prostu, gdzieś przyłapana, wiesz, tak e, ukradkiem trochę, strzelonym fleszem. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie na imprezę i nagle wam ktoś ładuje flesz między oczy. No, ciężko dobrze wyglądać.
Kolejna stylizacja i najnowsza.
No to tutaj akurat Marcina kurtka mi się bardzo podoba. Jakby tak, rzeczy są, to są bardzo dobre pisy modowe, w sensie każdy z ty, każda z tych rzeczy jest bardzo ciekawa. Niekorzystny jest na pewno make-up w tym, niekorzystny dla ładnej kobiety. Tak, coś tutaj, coś bym, jakbyś mi dała więcej czasu, to, to, to byśmy o tym porozmawiały, natomiast generalnie to, co robimy w tej chwili, jest obrzydliwe, bo jakby oceniamy człowieka, który ma dobrze, dobrze wybrane, dobrze korespondujące fragmenty outfitu, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że to i tak podzieli ludzi, którzy będą oglądali teraz nasz wywiad. Bo czy my powiemy o tej stylizacji, że jest dobra, czy my powiemy o tej stylizacji, że jest zła, to ma nakręcać i napędzać ruch.
Ale słuchaj, ja pytam, bo ty się znasz.
I daj mi tą panią, <laughs> umówmy się na kawę i możemy to doprowadzić do tego, że to będzie bardziej światowe, bardziej, um, bardziej fotogeniczne, wiesz, bo, to nie, bo te rzeczy jakby razem nie są fotogeniczne i, i to też w ogóle nie o to, nie o to chodzi, że masz wyglądać jak z żurnala, bo w momencie, kiedy jak wyglądasz jak z żurnala, opanu- opanujesz te wszystkie triki, jak pozować, żeby mieć dłuższą nogę, lepszy profil i tak dalej, to stajesz się produktem. A pani Dominika ma fajne to w sobie, że ona nie jest jeszcze produktem. Dlatego się tak dobrze klika, bo jest naturalna w tym. I mam nadzieję, że tego nie zgubi nigdy i będzie szła pod prąd e, i zostanie sobą, pomimo tego, że ten świat pudelka jest bardzo różowy, ale też bywa bardzo mroczny.
Świat show biznesu.
Ale jeżeli chce być w tym show biznesie, a ewidentnie kręci ich to, to niech podąża dalej te, tymi czerwonymi dywanami i ja będę tylko i wyłącznie klikać.
Podsumowując, jest dobrze z jej stylem, czy nie najgorzej?
Pani Dominika ma na pewno bardzo dobrą szafę i umie wyłapywać po tym, co zobaczyłam, rzeczy. Ale jak jeszcze to skoordynuję z, z dobrym fryzjerem, jakby odda w ręce make-up i włosy komuś, kto się na tym zna profesjonalnie, to ma szansę być naprawdę rasową, Jak to się mówi?
Celebrytką? Influencerką?
Ra, ra, nie, rasową um, postacią na ściankach. Rasowo wyglądającą postacią na ściankach, bo wiesz, ja w ogóle nie wiem, co to jest celebryta w dzisiejszych czasach. Mam wrażenie, że każdy, kto ma telefon e, i światło, już może być celebrytą, no.